Poważne kontuzje u Creatorqa i Dreama, przez które ich granie i nagrywanie Minecrafta będzie bardzo mocno utrudnione. Powstał nowy produkt związany z Wojanem, czyli buty Wojanki, za sprawą jednego z TikTokerów, a Graf po kilku miesiącach ponownie wrócił sobie do grania w Minecrafta, a nawet zagrał na zagranicznym S M P i udzielił wywiadu. Witajcie, ja jestem cpotwór, witam was po krótkiej przerwie od newsów. Tak, byłem na wyjeździe, kto śledzi mojego Instagrama, ten wie, że mnie nie było i pojawiały się zupełnie inne filmy, między innymi wywiad z S M, który zapowiadałem na karcie społeczności, czy wspólny trening z Elomordo, który dawno, dawno temu wam obiecałem. I tak, pamiętam również o wywiadzie z Elomordo, który najprawdopodobniej będzie chwilę po tych newsach, także warto śledzić kanał. A ja klasycznie, zanim jeszcze zaczniemy, poproszę cię o zostawienie zestawu Cpotwora, zestawu kozackiego widza, czyli subika, lajka, podbicia filmu, nowa funkcja na YouTubie. No i dobra, jak już zacząłem o Elomordo, ponieważ będzie z nim wywiad, fajna rozmowa, naprawdę warto czekać, to kurczę, nie mógłbym przejść obojętnie obok materiału, który dodał, a mianowicie filmu, w którym przetestował zakazane wspomagacze sportowe, konfrontując się wraz z osobami ćwiczącymi od najmłodszych lat, sportowcami w różnych dziedzinach. Zmierzył się z nimi w takich sportach jak baseball, pływanie, czy na przykład bieganie. I generalnie to, co na pewno widać, to fakt, jak wielką zajawę Marcel ma do tego kontentu I R L. Podczas naszej rozmowy z nim, nie chcę aż tyle spoilerować, ale również to wybrzmiało, że totalnie jara się tym, co teraz robi. No i to widać i w montażu, i w prowadzeniu tego filmu. Film totalny game changer, order Baśki. No nie starczyłoby mi orderów, jakbym co każdy film Marcelowi dawał order. Dlatego on już ten order ma taki, wiesz, przytwierdzony, na zasadzie mordeczko, wiesz, yy, w ramce normalnie już u niego wisi. Na takiej zasadzie. No, film banger totalny, nie chciałbym wam spoilerować. Natomiast jeżeli chodzi o takie moje odczucie najcie- i najciekawszy ten yy, wspomagacz, tudzież produkt, to chyba zdecydowanie ten strój do pływania, ponieważ sam kiedyś pływałem w klubie pływackim i pamiętam jak, jak sam miałem, tak to się nazywało, skóra, czyli taki specjalny strój na zawody. No i mniej więcej pamiętam moment, kiedy te stroje, które na przykład Marcel pokazuje na swoim nagraniu, zostały wycofane i ludzie przerzucili się na taką krótszą wersję. No ale dobra, przejdźmy do kolejnego tematu. W ogóle te newsy będą newsami nadrabiającymi. Nie było mnie, będę nadrabiał tematy, o których pewnie już słyszeliście. Rzecz jasna, z tematami, które oczywiście wychodzą na bieżąco, natomiast jest straszna stypa w środowisku minecraftowym teraz, generalnie mało się dzieje, więc jak mnie nie było, też dużo nie straciliście, dużo ja nie straciłem. Teraz będzie o filmie Yoshiego, czyli o filmie, w którym kupił wielką kanapę goryla. Generalnie kupował rzeczy z tych reklam A I, które się często wyświetlają, czy to na TikToku, czy to na jakichś Reelsach, czy to na Shortsach na YouTubie. No i generalnie ja tą kanapę goryla, to i tą reklamę z tymi kanapami, tam chyba nie było tylko goryla, tylko też jakieś inne zwierzęta, to widziałem kilkukrotnie. Widziałem też zagraniczny film, z którego Yoshi czerpał inspirację. Rzecz jasna, Jest to teraz moje subiektywne zdanie, Yoshi zrobił to lepiej niż ten zagraniczny twórca. Uważam, że jego film był bardziej wciągający, był zajebiście przemontowany. No i kurczę, naprawdę Filipkowi się udało. Jeżeli chodzi o ową kanapę, dojebany produkt. Szczerze, spodziewałem się, że przyjdzie giga gówno, po Yoshim widać, że też się chyba tak spodziewał. Wydał na to kilka tysięcy złotych, o dokładnie tyle. No ale kanapa dowiozła, content dowiózł, film wygenerował potężny zasięg. No i nic, tylko czekać na drugą część, ponieważ Yoshi zapowiedział, że jak będzie dwadzieścia pięć tysięcy polubień, to zrobi drugą część. Te dwadzieścia pięć tysięcy polubień zostało wbite, także nic, tylko czekamy na kolejne, na kolejne produkty z reklam A I. No. Także ty też możesz zostawić lajka pod tym newsem. Kurde, dostaniecie kolejne newsy. <laughs> Nie, nie wiem, co mam ci powiedzieć, nie? <laughs> O, to pójdę na siłownię z Yoshim. Ale wykminiłem. On jeszcze o tym nie wie, ale pewnie się zgodzi. Także umówmy się. Był, był Elo Mordo? pięć tysięcy lajków. Chcę to zobaczyć. Pod tym odcinkiem. I będzie trening z Yoshim na siłowni. Wyciągnę go, postaram się, poruszę niebo a ziemię Jana Pawła drugiego i myślę, że się uda. No dobra, teraz będzie trochę o Blueedzie. Jak ktoś nie wie, kim jest Blueed, youtuber bedwarsowy, potem zrobił sobie kanał Kromka, teraz Kromek. Generalnie o co chodzi? Blueed dodał dwa odcinki, o których warto byłoby teraz tutaj powiedzieć, a mianowicie jeden z nich, odcinek z Bedwarsów. Tak, Blueed wrócił do Bedwarsów, mówiliście mi o tym niedawno, natomiast jego, jego regularność, jeżeli chodzi o content Bedwarsowy, jest strasznie losowa. Natomiast jako że to są newsy, w których nadrabiamy tematy, to muszę powiedzieć też tutaj o filmie związanym z Hytale'em, który również pojawił się od, od Blueeda, w tym przypadku od Kromki, no ale najpierw o tych Bedwarsach. Blueed dodał odcinek z Bedwars, taki totalnie luźny, na zasadzie skutków ubocznych picia wojanków. Tak, o Wojanie jeszcze dzisiaj będzie, cały czas w sumie jest, ponieważ Wojan jest teraz na ustach wszystkich i podbił tak naprawdę community minecraftowe i wszyscy, wszyscy o nim mówią, wszędzie się pojawia, ponieważ za sprawą tych swoich produktów, o butach jego jeszcze dzisiaj pogadamy, o co z tym dokładnie chodzi. Odcinek z Bedwarsów totalnie luźny, w takim po prostu blueedowym stylu, nie wiem, tak bym to chyba nazwał, nie ma tutaj co zbytnio omawiać, fajnie, że ktoś jeszcze w Bedwarsy gra i nagrywa. Sam się zastanawiam nad powrotem do Bedwarsów, ale w postaci odcinków z Robloxa, z Bedwarsów, albo z jakichś innych gier jeszcze, gdzie są Bedwarsy, natomiast jest to takie póki co e, luźne i raczej niezobowią- niezobowiązujące, więc nie bierzcie tego za pewnik. A jak kiedyś będą na szefach, na moim serwerze w Minecrafcie, to też będę grał w Minecrafta, Bedwarsy, znowu. No, będę miał na swoim serwerze. No wiesz, o co chodzi. No, natomiast o wiele ciekawszy jest odcinek na jego kanale Kromek, ponieważ poruszył on tam temat, o którym mówiłem wam w tych newsach, odnośnie zakończenia projektu Hytale. I generalnie Blueed przytoczył tam całą historię tego projektu i ten moment zakończenia, dał kilka swoich przekmin, przemyśleń i można powiedzieć, że streścił całą historię tego fenomenalnego projektu, który miał zrewolucjonizować świat gier i Przede wszystkim przebić Minecrafta, stać się lepszą wersją Minecrafta, a nawet czymś więcej, co finalnie nie zostało dowiezione. I film jest, myślę, ciekawym rozwinięciem tego, co mówiłem wam właśnie w tych newsach. Także pod tym kątem fajnie byłoby to sobie obejrzeć, jeżeli kogoś to ciekawi. A jeżeli będziemy wiedzieć coś jeszcze o Hytale'u, w sensie czy docelowo, czy docelowo Simonowi z Hypixela uda się odkupić ten projekt, to na pewno będę was informował. Jeżeli jesteśmy już przy youtuberach bedwarsowych, których możecie kojarzyć z mojego kanału, ponieważ no nie, nie ukrywajmy, bardzo dużo grałem na tym kanale, zanim zacząłem robić newsy w Bedwarsy, to dwa nowe odcinki pojawiły się również na kanale Franka z kanału Franeueue. Był to odcinek z Craftplaya oraz odcinek z Coxcrafta. Kolejny raz Bedwarsy, Franek sprawdzał tam tak naprawdę te dwa serwery pod kątem ich poprawy po latach, czy coś się na, od, odnośnie w tych Bedwarsach zmieniło. Rzecz jasna, wszystko w jego takim bardzo specyficznym humorze, klimacie, nie wiem jak to nazwać. Franek ma specyficzne prowadzenie filmów, natomiast są to kolejne odcinki z Bedwarsów. Serio, w, zobaczcie, w Minecrafcie jest aż tak nudno, tak wieje pustką i jest, nie wiem, totalny przestój w czegokolwiek, że youtuberzy wracają nawet do Bedwarsów, od których w sumie odeszli, nie odeszli, no wiecie o co mi chodzi, nie? Porąbane. I to jest też temat, który nadrabiamy, bo mnie wtedy nie było, jak on to dodawał, byłem na wyjeździe, więc no. Pokemony w Minecrafcie to rzecz stara jak świat. W Pixelmony grało się już oho, ho, ho, jeszcze tyle ile lat temu. Natomiast Dravius z N jeden Teamu stwierdził, że jest to dobry moment, by zacząć po prostu w nie grać na swoim Minecraft Hardcore i dodał odcinek, w którym został trenerem Pokémon właśnie w Minecrafcie. I powiem tak, ogólnie Pokémony, Minecraft, zarąbiste połączenie, zawsze mi to jakoś mocno siadało. Niedawno wydaje mi się, że mówiłem wam o tym, że Peter chyba również zaczął grać w Pokémony i też gdzieś tam w Minecrafcie, też jakieś tam pojedyncze odcinki z tego się pojawiły. No ciekaw jestem, czy ktoś to jakoś mocniej pociągnie, zazwyczaj kończy się to po dwóch, trzech filmach, takie granie w Pokémony. Natomiast Draviusowi ten film poszedł w sumie dosyć w porządku. No ciekaw jestem, czy w to pójdzie. Traktujcie jako ciekawostkę, film ponad dwa tygodnie temu, przepraszam, że dopiero teraz. Ja wiem, no ja wiem, no nie było mnie, no przepraszam, kurczę, wiesz jak jest, widzu. Muszę nadrobić. No, a youtubera Fiziego kojarzysz? Tak, tego Fiziego od Bedwarsów, z którego pomysłów i filmów czerpali wszyscy niegdyś youtuberzy Bedwarsowi, bo chłop był po prostu genialny. No to gość nie nagrywa już Bedwarsów na swój główny kanał, ale założył sobie drugi kanał, na którym teraz bił pół miliona subskrypcji. I grał sobie tam w gry na V R-ze. I kurczę, naprawdę dobrze mu to wychodzi, dobrze mu to idzie. I to traktujcie jako taką ciekawostkę i kolejne nawiązanie do Bedwarsów. Będzie ich dzisiaj dużo, ponieważ jest naprawdę ciężko o znalezienie ciekawych, interesujących tematów. Serio. No dobra, Cypotwór, ale o co chodzi z tymi butami Wojana? O co, o co ty żeś znowu znalazł? Słuchajcie, jeżeli choć trochę siedzicie na TikToku i scrollujecie sobie tę aplikację, to na pewno przynajmniej raz wyświetlił wam się profil projektanta butów, czy, czyli Majka Nowaka, który robi buty z różnych dziwnych rzeczy i generalnie jest specjalistą w swoim fachu i tworzy buty. No i niegdyś zdarzyło mu się robić buty na przykład z piłki do koszykówki czy z papierków po lodach ekipy. Tym razem natomiast podjął się kolejny raz wyzwania zrobienia niebywale niesamowitego projektu, a mianowicie butów z papierków po lodach w Wojankach. Tak, po lodach Wojana. I te buty wyszły. I naprawdę wyszły mu one genialnie. Na nodze prezentują się fenomenalnie. Totalny drip. I no powiem wam szczerze, myślę, że żaden fan Wojana albo generalnie nawet jakiś zajawio-, zaj-, zajawkowicz, który lubi mieć ciekawe, niesta-, niestandardowe, niesztamplowe buty, nie powstydziłby się takich, y, takich butów na swojej girze. Oczywiście, jak to zwykle bywa przy takim niecodziennym materiale do tworzenia butów, no to pojawiły się problemy, papierki się tam rwały, ale docelowo projekt udało się dowieść. Fenomenalne buty, niesamowity profil. Pan Mike naprawdę robi kozacką robotę. Jeżeli go nie znaliście wcześniej, to no gość, gość jest po prostu kozakiem. Ja jak przeglądam sobie TikToka, to często mi on wyskakuje. No i w, w sumie bardzo fajnie, bo, no bo robi naprawdę ciekawy i jakościowy content. No dobra, ale zostawmy już tego Wojana, Wojanki, te wszystkie tematy tego typu. Słuchajcie, Graf sobie ponownie zagrał w Minecrafta. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że zagrał sobie na zagranicznym, można powiedzieć S M P. Generalnie serwerze stworzonym dla twórców GeoGuessera, tylko że w Minecrafcie. I Graf sobie tam generalnie pośmieszkował, porobił content. No i to też można powiedzieć, że odblokowało nam kolejne filmy z Minecrafta u niego na kanale, ponieważ dodał on już od tamtego momentu dwa kolejne materiały, gdzie po prostu sobie speedrunuje Minecrafta. W jednym nauczył się przechodzić Minecrafta w mniej niż dwadzieścia minut, a w drugim odkrył speedruny jeden na jeden. No i generalnie są to bodajże wody z live'ów. Graf sobie po prostu streamuje, no i potem ktoś mu to klei i wrzuca z tego, i wrzuca te pocięte fragmenty w formie odcinków, ale tak czy siak fajnie widzieć Grafa w Minecrafcie. Co więcej, z Grafem pojawił się również wywiad na kanale Minecast. O Minecastie mogliście słyszeć ode mnie w dosyć negatywnym świetle przy odcinku w kontekście Fomiego, gdzie mówiłem o ich wywiadzie z Pixem, w którym no trochę dali dupy. Natomiast wywiad z Grafem naprawdę fajnie został zrealizowany. Bardzo podoba mi się motyw dania kamerki Grafa w tym ich tak jakby minecraftowym studiu, że nie jest to zwykła główka, która macha przez godzinę góra, dół, przód, bok, tył.
Lewo, prawo, góra, dół, przód, bok, tył.
Jeżeli chodzi o ciekawe elementy tego wywiadu, no to na pewno kontrowersyjny temat, który musiał się pojawić. Nie dziwię się, że się pojawił, bo też wam na newsach kiedyś o tym mówiłem, czyli o relacji Grafa z Tobiaszem, jak to wygląda, jak to tam wyglądało, sami posłuchajcie.
Mieliśmy na pewno fajne momenty. Tobiasz tam często na Discordzie coś się podpytywał, jakieś tam y, rady, czy coś tam, pomoc z, z rzeczami, to mu pomagałem. No ale Słuchaj, no wyszło jak wyszło.
A czy z perspektywy czasu żałujesz pomocy Tobiaszowi, czy jednak uważasz, że dobrze zrobiłeś?
Ja ciągle stoję za tą opinią i wierzę, że to... Ja, ja wiem, że to jest prawda, że czy kwadratowa masakra, czy nie, Tobiasz by osiągnął ten sam sukces, jaki ma teraz, ponieważ kwadratowa go tylko rozpromowała, ale najbardziej się, najbardziej zdobył rozpoznawalność na tym kontencie dreamowym, te, te manhunty. Więc i tak czy siak to by się stało. Pytanie, usuwając to z perspektywy czasu, to jest, czy pomógłbym komuś, który według mnie nagrywa spoko content i jest spoko osobą? Oczywiście, zawsze. Cholera, według mnie to nie jest jakakolwiek decyzja. Jak się okaże potem, że ta osoba ma, nie wiem, inne plany albo coś się pokłócimy, no sta- stało się, tak?
Ale również co dla mnie na przykład było interesujące, było troszkę o inwestycjach Grafa, kwadratowej masakrze, czy jakichś takich, wiecie, smaczkach z życia Grafa, o których, o których taki nieśledzący go mocno użytkownik może nie wiedzieć. Także pod tym kątem chłopaki dowieźli bardzo fajnie i przyjemnie mi się to oglądało, także tutaj za to plusik. A co do tej relacji z Tobiaszem, no to kurczę, mam, mam wrażenie, że Graf bardzo, że podejście Grafa jest w tym przypadku bardzo, bardzo rozsądne i niezaprzeczalnie Tobiasz jest gościem, który jak sobie coś upierdzieli w głowie i ma jakiś cel, to za wszelką cenę do niego dąży i chapeau bas dla niego za to, bo jest w miejscu, o którym wielu minecraftowych youtuberów, jak i po prostu nawet twórców w sieci po prostu marzy, tak? Zostawmy już tego Grafa i te tematy wokół niego, przejdźmy do kulminacyjnego tematu tego filmu, a mianowicie kontuzji. Tak, temat kontuzji. Tego jeszcze chyba jako taki główny temat nie było u mnie na newsach, a mianowicie w podobnym czasie kontuzją na swojej karcie społeczności pochwalili się, pochwalili się, po prostu zakomunikowali Creatorek oraz Dream. I teraz zacznijmy sobie od y, Dreama. W tym przypadku Dream poinformował, że właśnie przeszedł, opera- że przeszedł operację nadgarstka, więc przez jakiś czas nie będzie mógł grać w Minecrafta. Nagrał jednak parę filmów na zapas, podziękował wszystkim za wsparcie i powiedział też, jak złamał ten nadgarstek, ponieważ złamał go pomagając Sapnapowi, czyli swojemu ziomalowi, kiedy tamten trenował do walki bokserskiej, w której brał udział. I kość nigdy się nie zrosła, no i musiał mieć przeszczep tej kości i wkręconą śrubę. No i kiedy wróci i wyzdrowieje, to zapowiedział, to zapowiedział, że sześciu łowców z nim nie będzie miało szans. No, także Dream póki co kontuzja, tu macie fotkę z rentgena. Natomiast co się stało z Kreatorkiem? Creatorek również ma problem z łapą, a mianowicie z palcem. Natomiast w tym przypadku historia zgoła inna. Creatorek nie pomagał żadnemu swojemu ziomalowi do, w przygotowaniach do walki bokserskiej. Tutaj, tutaj poszło bardziej prozaicznie, a mianowicie Creatorek złamał palca, grając w siatkówkę. Tak.
No, powiem tak, zdarza się, tym bardziej w takim sporcie. Co więcej, poinformował, że obiecał streamy dla swoich widzów, które co tydzień miały się pojawiać w piątek i że stoi to pod lekkim znakiem zapytania, ale jak już na ten moment wiemy, ten stream udało się zrealizować. No i Creatorek, nie patrząc na kontuzję, nie chce zaniedbywać swojego kanału oraz swoich widzów, za co chapeau bas. Ale pojawiły się też głosy w komentarzach pod tym postem na karcie społeczności, gdzie o tym napisał, by po prostu dał sobie czas, odpoczął i wrócił, jak po prostu palec mu się zrośnie. No, to, to co jest w sumie najgorsze, to chyba fakt, że Creatorek jest znany z tego, że jest zajebisty w P V P. No i jeżeli ma złamanego palca, no to siłą rzeczy ciężej jest mu utrzymać ten poziom, na którym grał yy, i na którym, z którego go widzowie znają. Na pewno też może to lekko przeszkadzać w realizacji jakichś tam jego materiałów, jeżeli powiedzmy miał coś nagrane bądź coś do dokończenia, no to pewnie po prostu odwlecze się to lekko w czasie. Natomiast czas, czas pokaże. To by było na tyle, co dla was przygotowałem. Nadrobiłem informacje, które pojawiały się, jak mnie nie było. Teraz nic, tylko czekać na wywiad z Elomordo. Trzymajcie się, bicek dla was. Elo.